Hej, witajcie, z tej strony Maciej. W Poznaniu, podobnie jak w Warszawie, przez moją wycieczkę do Włoch, przez moje 2 tygodnie spędzone we Włoszech, odwiedziłem mniej knajp niż mam to w zwyczaju. Ba, do Poznania pojechałem nawet na tydzień. Pojechałem na tydzień w wiadomym celu, żeby zjeść jak najwięcej smacznych rzeczy. Niemniej rozchorowałem się i te 3 czy tam 4 dni wypadły z mojego planu i musiałem je spędzić w domu pod kołdrą. Więc tych knajp w tym miesiącu jest mniej niż zazwyczaj. No ale w zamian dostaliście serię bardzo, bardzo, bardzo smacznych vlogów z Włoch, więc chyba nie ma na co narzekać. Kilka knajp w Poznaniu jednak odwiedziłem, do kilku knajp wróciłem. Zjadłem mimo wszystko całkiem sporo smacznych rzeczy, także dzisiaj Wam opowiem o tym, gdzie jadłem i gdzie mi najbardziej smakowało w listopadzie w Poznaniu. Oglądajcie. Wciąż świeża kawiarnia z ulicy Taczaka, która kiedyś miesiąc czy 2 miesiące temu zachwyciła mnie racuchami. W listopadzie zrobiła to ponownie, tyle że tym razem lodami. I to nie byle jakimi lodami, bo lodami o smaku rogali świętomarcińskich. Nie było mnie w Poznaniu 11 listopada, nie miałem okazji jeść rogali świętomarcińskich, ale ta namiastka rogali w postaci tych lodów okazała się wystarczająca. Lody w co jak co są świetne niezależnie od smaku, a w tym przypadku było to prawdziwe mistrzostwo świata. Pewnie przez to, że sezon rogalowy się skończył, wy już nie możecie dostać tych lodów w co jak co na miejscu. Pewnie nie ma ich już w ofercie, ale może jeśli będziecie ładnie i tłumnie prosić o te lody załogę co jak co, no to wam je w końcu zrobią. Także spamujcie im skrzynkę odbiorczą na fejsie, może się uda. Dla co jak co niezmiennie 4 gwiazdki na 5 możliwych. Słyszałem, że są tam naprawdę świetne burgery. Słyszałem, że te ich wege burgery to jest prawdziwy kosmos. Jeszcze ich nie próbowałem i być może kiedy ich spróbuję, dam maksymalną notę. Kto wie. Z kuchnią indyjską w Polsce mam trochę problem, bo gdzie na nią nie pójdę, to zawsze smakuje tak samo. Niemal zawsze jest smacznie, ale smacznie i przy tym identycznie. Tak jakby te wszystkie restauracje indyjskie, których w Polsce jest naprawdę sporo, korzystały z dokładnie tych samych mieszanek przypraw, kupionych od tego samego producenta i wszystkie te dania były zrobione według jednego stałego przepisu. W Kwiecie Peonii, czyli nowej restauracji indyjskiej zlokalizowanej przy Placu Wielkopolskim w Poznaniu, można powiedzieć, że jest podobnie, choć w detalach troszkę inaczej. Wchodząc do tej knajpy wręcz trudno pomyśleć, że to jest restauracja indyjska.
Wystrój na to totalnie nie wskazuje, jest raczej taki neutralny. Jak dla mnie nie jest to w żadnym wypadku minusem, mnie się to wręcz podoba, bo wystrój indyjskich knajp niby jest taki kolorowy, niby jest taki fajny, ale przy okazji jest też dość ciężki w odbiorze moim zdaniem. Źle się czuję raczej w restauracjach indyjskich. Tutaj tego nie było, także jak dla mnie na plus, choć pewnie wiele osób będzie kręcić nosem. W dość szerokiej karcie, choć chyba nie aż tak szerokiej jak w większości restauracji indyjskich w Polsce, znajdują się oczywiście klasyki indyjskiej kuchni. Jest chociażby popularny butter chicken, którego podczas swojej wizyty próbuję i który jest naprawdę smaczny. Są też dania rzadziej spotykane i te dania bardziej mnie interesują. Jest na przykład chicken rara, które w menu opisane jest w dość tajemniczy sposób jako kurczak w brązowym sosie. Zamówiłem to danie, mimo że nie do końca wiedziałem, co zamawiam, i okazało się, że jest to kurczak w dość pikantnym, lekko korzennym sosie, bardzo smacznym swoją drogą, nie żałowałem tej decyzji. Na uwagę zasługuje tutaj zwłaszcza kurczak, który często w restauracjach indyjskich w Polsce jest wysuszony, jest mało smaczny, a tutaj był naprawdę idealnie soczysty. Do tego chlebki roti i mango lassi i mamy taki typowy indyjski posiłek w restauracji w Polsce. Nie zachwycam się jakoś specjalnie, ale generalnie mi smakowało. 4 gwiazdki na 5 ode mnie. Jeśli lubicie kuchnię indyjską w wydaniu polskich restauracji, no to powinno Wam zasmakować. Kolejny raz wróciłem do kawiarni Bardzo. Wróciłem do niej, bo cały czas kołatały mi takie myśli z tyłu głowy, że może jednak ta kawiarnia zasługuje na 5 gwiazdek, a nie 4. Może jednak powinienem dać tę maksymalną notę. Wróciłem więc i zamówiłem to samo śniadanie co kiedyś. Zamówiłem kanapkę z guacamole, pomidorkami, karmelizowanym bekonem, parmezanem, jajem sadzonym i przyprawami. Dalej uważam, że jest to najlepsza kanapka śniadaniowa, jaką jadłem kiedykolwiek. Awokado jest super, jajo jest super, a karmelizowany bekon to jest coś, co powinno być w ofercie każdej śniadaniowni. To śniadanie przekonało mnie, że nie ma co się więcej zastanawiać. Kawiarnia Bardzo zasługuje na maksymalną notę, na 5 gwiazdek od Macieja, na 5 możliwych, za panujący tam spokój, za wyśmienite produkty oraz za taką bijącą od wejścia prawdziwość. Właściciele najlepszego ramen baru w Poznaniu otworzyli jeszcze jeden ramen bar. Jeszcze jeden ramen bar, który ma być jeszcze lepszym ramen barem, a w zasadzie tak na dobrą sprawę ma być całkiem innym ramen barem, lepszym, choć niekoniecznie dla wszystkich. W Mikoya położono bowiem nacisk na to, aby było tak jak w Japonii, więc nie jest aż tak kolorowo, nie jest aż tak wyraziście jak w yetztu. Smaki są subtelniejsze i delikatniejsze, a całe menu pomógł układać rodowity Japończyk, który nad wszystkim cały czas trzyma W ofercie są póki co dwa rameny, tych ramenów docelowo ma być aż 8, ponoć do świąt mają się pojawić 3 nowe. Do ramenów można domawiać dodatki wrzucane bezpośrednio do zupy, ale też takie, które są do niej dodatkiem i stoją gdzieś osobno i je się je osobno, ale w międzyczasie. Polecam w szczególności kawałki panierowanych udek kurczaka. Brzmi dość prosto, ale jest naprawdę fenomenalne. Poza tym w ofercie Mikoya są też dania główne, takie pełnoprawne dania główne, w tym m.in. japońskie curry, którego jestem bardzo ciekawy, bo to jest danie raczej rzadko spotykane w polskiej gastronomii. Czy warto odwiedzić Mikoya? Na pewno. Czy jest to lepszy ramen bar niż w yetztu? To już zależy od gustów. Mi bardzo smakowało, ale jednak chyba wolę yetztu. Wykonanie i tu, i tu pierwszoligowe, więc ode mnie 5 gwiazdek na 5 możliwych, maksymalna nota. Kolejny powrót, tym razem do moim zdaniem najlepszej piekarni cukierni w Poznaniu. Przy tej wizycie spróbowałem cudownych makaroników. Powiem Wam w tajemnicy, że do tej pory myślałem, że francuskie makaroniki są tylko drogie i niespecjalnie smaczne, ale jak się okazało, po prostu nie jadłem wcześniej dobrych makaroników. Te z innej piekarni są fenomenalne i wręcz mam ochotę przy następnej wizycie zamówić wszystkie smaki, jakie są danego dnia dostępne w lokalu. Jest ich zawsze kilka, także próbując ich wszystkich można naprawdę objeść się słodkiego. Poza tym kolejny raz skusiłem się na rogalika i utwierdziłem się w przekonaniu, że w innej piekarni są najlepsze croissant w mieście. Dobrze chyba powiedziałem croissant tym razem. Nie będzie zaskoczenia, maksymalna nota 5 gwiazdek na 5 możliwych od Macieja. Czuję, że do innej piekarni będę wracał regularnie. Dla mnie najlepszy ramen bar w Poznaniu, który w listopadzie odwiedziłem na śniadanie, dokładnie na kac śniadanie. Ramen jak nic innego potrafi postawić na nogi po ciężkim wieczorze i tak było w tym przypadku. Zamówiłem ramen tahintu, czyli mój faworyt z menu, a jak ktoś nie lubi tych maksymalnie mięsnych i dość pikantnych smaków, to polecę mu mniej ostre i lekko kwaśne spicy wonton oraz słodkawe yakitori. Te wszystkie trzy rameny są właśnie dla mnie najlepszymi ramenami w yetztu. Tak naprawdę od nich polecam zacząć swoją przygodę z tym lokalem. Pamiętajcie tylko, żeby przed wizytą zarezerwować stolik, bo o niego naprawdę trudno. Możecie oczywiście zawsze poczekać na miejsce przy barze. Miejsca przy barze nie podlegają rezerwacji, ale jest ich tylko 4 czy 5, więc no musicie się w niektórych godzinach przynajmniej przygotować na dłuższe czekanie w kolejce, bo chętnych jest naprawdę bardzo wiele. Yetztu i Mikoya pokazują, że Poznań mocno ramenem stoi, tym bardziej, że na Jeżycach jest również bardzo dobry ramen bar, Ramenia z ulicy Kościelnej, tam jednak klimat jest troszkę bardziej street foodowy. Yetztu oczywiście otrzymuje 5 gwiazdek na 5 możliwych, maksymalna nota nie powinna nikogo zdziwić.
Zanim mnie wyłączycie, pamiętajcie, żeby zajrzeć do opisu. Tam podaję adresy wszystkich wymienionych knajp, tam linkuję do ich fanpage'y, na które warto zajrzeć, zwłaszcza jeśli oglądacie ten film parę miesięcy po jego publikacji. Poza tym linkuję do ewentualnych moich recenzji, do zaawansowanej wyszukiwarki knajp oraz do mojej grupy na Facebooku, do bekonologów stosowanych, która zrzesza już ponad 2000 miłośników dobrego jedzenia. Zaproponujcie mi w komentarzach lokale, które koniecznie muszę odwiedzić w Poznaniu, a na dzisiaj to wszystko. Do zobaczenia w lepszych czasach. Na razie, cześć. Smacznego!